Krystyna Pawłowicz, pani posłanka Krystyna Pawłowicz, tutaj pani ciągle się podpiera konstytucją, a zachowuje się pani, jakby prawo kanoniczne pani życiem regulowało i decydowało.
Pani posłanko, proszę nie krzyczeć.
Pani się podpiera konstytucją, nie mając o niej zielonego pojęcia. Proszę czytać ze zrozumieniem. Biblia, katechizm, prawo kanoniczne to jest to, czym się pani kieruje. Pan Górski, tutaj odniesienie się, czy pan Artur Górski, pan poseł Górski jest? Nie. No, ja nie będę tutaj uzasadniał tego rodzaju projektu człowiekowi, który Jezusa Królem Polski chciał zrobić, naprawdę, bo to nie ma sensu w tym wypadku. To jest człowiek, który proponował. Piekła nie ma. Pan Górski jeszcze mówił o malutkich partiach. My naprawdę byliśmy małą partią i tylko nasza determinacja i silna wola spowodowała to, że jesteśmy tutaj w Sejmie i pani Pawłowicz ma mnie teraz słuchać. Pan Maciej Małecki. No właśnie, tutaj bardzo interesująca sprawa, bo pan mówi, że się zajmujemy głupotami, natomiast głupotą to jest propozycja ustawy, żeby zabieg in vitro lekarzy na 2 lata do więzienia zamykać, jak wasze prawicowe mózgi chcą czynić. W Komisji Ustawodawczej taki projekt jest. Mhm. Naprawdę, pani jest tak niesforna, pani Pawłowicz. No i co jeszcze? Mówi pani, że większość tego nie chce, czy mniejszość tego nie chce, że ktokolwiek nie chce takiej ustawy. Ja też nie chcę, żeby ten krzyż tu wisiał. I on wisi. I nic na to nie mogę poradzić. Nic na to nie mogę poradzić. I on wisi niezgodnie z prawem i wy o tym doskonale wiecie. Na razie nas niestety terroryzujecie, ale jestem przekonany, że zniknie. Pan Marek Ast, jaka jest granica absurdu? Proszę z panem Macierewiczem pogadać o tych sprawach, to jest fachowiec najlepszy od absurdu. No, od waszego zachowania dotychczasowego nikt nie jest ludzi w stanie bardziej zniechęcić do polityki. Naprawdę. To nie jest tak, że takimi propozycjami ustaw my kogokolwiek zniechęcamy. Wprost przeciwnie, zachęcamy, bo to jest równość. PiS chce zamykać lekarzy za zabieg in vitro na 2 lata do więzienia. To jest normalne? Za zabieg in vitro. No, przemoc w rodzinie, kolejna rzecz. Państwo popieracie. No, nie, no, pani jest twarzą PiSu teraz dla mnie. Pani, no, niechętni. No właśnie, kobiety są też niechętne do polityki, bo jak widzą wystąpienia pani Pawłowicz, to trudno się dziwić, że były chętne. 50 na 50. Umiecie liczyć? To nie jest religia, to matematyka. Pół na pół. Mój rodzimy powiat piaseczyński płaci 37 milionów, powiat pruszkowski 20 kilka, powiat warszawski zachodni i wszystkie pozostałe płacą pieniądze w milionach. Gdzie jest sens i logika, że po zapłaceniu janosikowego moje Piaseczno jako powiat z powiatu najbogatszego w Polsce spada na miejsce około 300.
To jest ustawa bandycka, zbójecka, daleko niesprawiedliwa.
Jeszcze chciałem do Platformy Obywatelskiej się zwrócić, proszę Państwa, bo tak jak się nie dziwię, prawą stroną, heretykami politycznymi, którzy by przeszli na islam, gdyby to od tego zależała subwencja budżetowa. I chciałbym jeszcze się zwrócić do pana premiera Donalda Tuska. W materiale filmowym z dnia 25 września 2011 roku podczas kampanii wyborczej na Mazurach powiedział pan zdania następujące. Donald Tusk. Partie powinny być finansowane jak organizacje pozarządowe. Jestem pierwszy, który bym się za tym opowiedział, przekonywał premier. Panie premierze, co pan na to? Widziałem kartki Platformy Obywatelskiej. Wstrzymujecie się od głosu. Jak się ma to do tej sytuacji? Dziękuję.